Witam Was, moi mili, na moim kanale. Z tej strony kłania się Cichy. Dzisiaj pogramy sobie troszkę na luzie. Zobaczymy, co tu mamy w dzisiejszym wydarzeniu. Liga Klanu, nagrody, szybki odbiór, wzmocnienia, jakieś wędeczki. Super, odbierz swoje nagrody, tropikalny reset, ranking wydarzenia. O, drugie miejsce. Starcie klanów. A, szybki odbiór. Nie ma sensu co tam patrzeć. Zimowe zawody Fishing Clash, jakaś nagroda. Szybki odbiór. Zamykamy, zamknijmy, zamknijmy. Jakaś paczuszka do odbioru. Pominiemy. Szkoda czasu, pominiemy. I jeszcze raz pominiemy. Zobaczymy, zobaczymy, co mamy tutaj w sklepie. Bingo mania za darmo. No to oczywiście odbierzemy. Przesuńmy sobie, zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Wszystko za kasę. Kasa, perełki. O, darmowa paczuszka. Odbierzemy. I standardowo kupuję sobie przynęty. Kolejną. Kolejną. Również zawsze kupuję żetony. Na jednym z filmików Wam pokazałem, jak zdobywać jak największą ilość monet. Także zapraszam do obejrzenia. Zobaczmy, co tutaj mamy w zawodach głównych. Rekin. O, nie mamy go niestety. To zamkniemy. I co tu mamy? Taraktych długopłetwy. Załóżmy. Założymy sobie rybkę. Zarzucimy parę razy. Użyjemy wszystkich wzmocnień. Potrójne wyłowienie. Pamiętajcie, że w bingo za każdy wyłowiony wariant nietypowy otrzymujemy jedną kulę. Za elitarny dostajemy skrzyneczkę niespodziankę. No, widzicie, mamy dwie kule. Tutaj jakaś już nagroda jest. Odbierzemy wszystko.
Zarzućmy jeszcze raz. Także warianty warto wyławiać. Jest jakiś wariancik, wyciągniemy. Na razie naszego rekordziku nie ma. Szóste miejsce w zawodach. Zaraz zobaczymy, co mamy do pogrania. Tu jest koło nasze. A, jakiś bilecik. Ekstra bonus. Na razie go nie mamy. Tu za darmo. O, jakaś paczuszka. I tutaj też za perełki. To nie kręcimy. Karmazyn atlantycki. Dobra, zarzućmy jeszcze parę razy. Dobra, jest wariancik, to wyłowimy. I co nam to dało? Jedna kula. Zobaczmy w ogóle, co tutaj mamy do podziałania. I co tak, łowienie. sto ryb o rzadkości rzadka, epicka, mityczna. Legendy to nie osiągniemy, bo nie mamy. Ale zobaczmy, w którym progu ona jest dopiero. Ojejku, trzeci, czwarty, piąty, szósty, nadal jej nie ma. Siódmy, ósmy. Ojejku, nie damy rady, to jest pewne. Dobra, bingomania. Zawody dopiero zaczęliśmy. Wygraj pojedynek. No to jedziemy pojedynek. Rybka w dzisiejszych zawodach, to pogramy troszkę pojedyneczków sobie. Wybieramy rybeczkę naszą i zobaczymy, co nam tutaj przyniesie. Zarzucimy. Drętwa wielka. Jest ładna sztuka, no to próbujemy wyłowić. Jest trzydzieści pięć tysięcy, jedenaście gwiazdek. No to przechodzimy na naszym... O, jest nasz rekordzik. No to ciągniemy. I co nam tu przyszło? trzydzieści pięć dziewięćset, dobrze widziałem? trzysta dziewięćdziesiąt, przepraszam. Ach, mogło być dziewięćset. Dobra, nic ciekawego tu nie ma. Sama drobnica. Może przełówmy tamtą rybkę z powrotem, drętwę. No i co tutaj? O, nie dosyć, że jakiś rekordzik, to jeszcze dwa warianty. I co nam to daje? O, zarzućmy jeszcze raz. Znowu jakiś wariancik, znowu na zielono, to wyławiamy.
Ale nasz przeciwnik nie wyławia drugiej rybki. Czyżby nas chciał zaskoczyć? Zobaczmy. Nie, odpuścił. Dobra, odbierzemy. Zamknijmy to. Trzy perełki. O, paczka do otwarcia. No to otworzymy. Jutro rano będzie gotowa. Tu mamy, aha, osada. Świeci nam się. Odbieramy. Zobaczcie, odbierzemy z warsztatu. Tutaj nasz biblioteka cały czas pracuje, a w warsztacie możemy wejść sobie na produkcję i zobaczcie, można sobie żetony dorobić. To kliknijmy na maksa, ile idzie. Żetony zawsze się przydadzą do udoskonalania naszych rybek. Dobra, zamkniemy, niech się robią w swoim czasie. Wychodzimy i tutaj wejdziemy jeszcze raz. Kolekcja. Jakaś nagroda za gwiazdeczki. Odbierzemy. Tu też mamy coś, trzy się świeci. Też szybki odbiór. Kolejne wzmocnienia. Dobra, to może jeszcze jeden pojedyneczek zagramy. Co my tu mamy do wygrania? Jakieś kule. Zobaczymy w ogóle, ile mamy kul w bingo. Tutaj jest jedna, a tu mamy osiemnaście. Kiedyś można było po pięć losować. Teraz albo losujemy pojedynczo, albo całe dwadzieścia pięć. Dobra, nie będziemy się bawić pojedynczo. Dozbierajmy trochę. Bingomania. A tu jest dorsz czarny. Też jakąś sztukę ładną trzeba wyłowić. Najlepsze wyniki. Tu mamy pusto. To weźmy dorsz czarny. Ale może zagrajmy sobie przez pojedynek. Gdzie tu jest dorsz czarny? Weźmiemy sobie, jakiś punktów na pewno nabijemy. Wybieramy dorsz czarny. Ulepszymy, bo mamy taką możliwość. I brązosz garbaty chyba też był, jak dobrze pamiętam, na najlepszych wynikach. Dobra, o, dwa warianciki to wyciągniemy, będziemy mieli już dwadzieścia. Cool, bingo. Okej, dziewięć gwiazdek, to coś tam spróbujmy lepszego wyłowić. O, jest czterdzieści osiem tysięcy, to nawet więcej niż który rekord, który posiadam.
I co nam tu przyszło? Nowy rekord punktowy. Odbierzemy. Dobra, brązosza, zarzucimy mityczną rybkę. Na razie cisza. O, jest jakiś wariancik. To możemy sobie przełowić. I tak jest lepszy niż przeciwnika, więc wyciągniemy. Zobaczymy, co nam to da. Dobra. I teraz możemy powalczyć o lepszą rybkę. Jest sześćdziesiąt sześć tysięcy maksymalnie. No, to wyłowimy. I co nam to dało? sześćdziesiąt pięć tysięcy. Uuu, ale nas dobił. Aj, i co teraz? Jest natychmiastowe wyłowienie. Szybko i... I... Zobaczmy. Udało nam się. Jest. Dlatego nieraz tak warto trzymać natychmiastowe wyłowienie sobie tak na boczku. Zobaczmy tu najlepsze wyniki. To są te dwie rybki. Ale rekina nie mamy. Odebraliśmy drugą. I do trzeciego progu nam brakuje jakieś dwadzieścia dziewięć tysięcy. Dobra, co my tu mamy? Jakieś nagrody i cztery kule. Chyba będą dopiero dwadzieścia dwie kule, jak dobrze policzyłem. Do przelosowania. Ok. Tu mamy znowu coś do odbioru. Odbierzmy. Dobra, pobawmy się z tymi pojedynkami. pięćdziesiąt nietypowych wariantów. Elitarny. No, elitarnego jeszcze nie mamy żadnego. Ale żeby sobie zdobyć elitarny, no to niestety tutaj trzeba polosować troszkę. Ja ostatnio zużyłem dosyć dużo zanętomat premium. Może poprzekręcamy coś. Jak mamy zanętę na czwartym, piątym poziomie, jest łatwiej wyciągnąć jakąś elitarną rybkę. I zobaczymy, co nam tutaj. trzynaście bonusików do przelosowania. Losujemy pojedynczo. Jest wtedy większa szansa. Zobaczcie, epicka piętnaście, zanęt na czwartym poziomie. I na razie same trójeczki. Hmm, nic ciekawego tu nam nie dochodzi. No. Zanęta specjalna na czwartym poziomie, ale nie o taką rybkę nam dzisiaj chodzi.
Zanęty ogólnie się sumują. Jeśli w jednej linii wchodzą przykładowo dwie epickie, to wyławiamy, dostajemy czwarty poziom. Jeśli weszły jackpot, w całym rządku trzy epickie, no to mamy czwarty poziom. Znaczy, tu była epicka i na ostatnia też była, przepraszam, rzadka. Dlatego nam sumowało na czwarty poziom. I koniec. No dobra, odbierzemy. Odbiór. I pograjmy jeszcze troszkę. Może tego brązosza garbatego, a tu trzeba podwójnie wygrywać. No to weźmy dorsz czarny. Wybieramy dorsz czarny. O, brązosz garbaty. No, my nie chcieliśmy, ale przeciwnik chciał. Dobra, zróbmy potrójne wyłowienie, póki jeszcze żyłki mamy trochę. I celujmy w nasz rekordzik. czterdzieści dwa. Trochę się boję, że możemy teraz nie wygrać. Okej, dziesięć gwiazdek. O, tu mamy piętnaście. Dobra, mamy dwa warianty i jakaś rybka lepsza niż nasz przeciwnik. Okej. Dobra, wypuśćmy to na razie. Zobaczymy. Tu mamy, o, sto pięć. Dobra, jest ładna sztuka, to wyciągniemy. A musimy zaraz wrócić na brązosz garbaty, bo nasz przeciwnik nasz kurde bije troszkę. Uuu, jejku, ale sztukę wyciągnął. No to staramy się przelosować coś. Aj, dobra, zanęty. O, poddał pojedynek. Dziwne. Znaczy dwieście siedemnasty poziom, co mam, co ma ja? Co mam ja? No okej, ale dzięki niemu zdobywamy. Spójrzcie sobie, brązosz garbaty, drugi wygrany pojedynek. Okej. Odbieramy, mamy piętnaście kul dostaliśmy. Dobra, przelosujmy sobie to. Bingo. I jedziemy. Czekajcie, ta plansza zamknięta i wszystkie bonusiki. Jak to ładnie wygląda, nie?
Dobra, odbieramy nasze nagrody. No, wzmocnienia, wzmocnienia. Troszkę na tych bingo można tych wzmocnień nazdobywać. Mamy trzy bingo, odbierz nagrody za dwadzieścia pięć pól. Aha, to jest ten ekstra bonus do przelosowania. No, tutaj są tak zwane premium. Więc ja tutaj zawsze sobie pojedynczo losuję, bo ciężko, żeby coś więcej tutaj było. I ostatnia. Odbierzemy. Dobra. Zawody drugie miejsce. Może sobie zagrajmy tego tarak tych. I za... weźmy tu pojedyneczek. Dobra, wybieramy go. Belona pospolita. No, zobaczcie, ile żyłek nam przybyło. No, weźmiemy sobie stówkę. O, jest nasz rekordzik. No, proszę, dwanaście gwiazdek. I bierzemy naszą rybkę dnia. No, musimy pocelować bliżej naszego rekordu, bo przeciwnik ma dwadzieścia dziewięć tysięcy. No, jest trzydzieści jeden. No to spróbujemy wyciągnąć. Ale on zaraz pewnie tak podbije. Więc musimy dalej walczyć. Przesonarować sobie. trzydzieści jeden pięćset. Za dużo by nas to nie umocniło do góry. Mm, coś czuję, zaraz żyłki się skończą i będzie po potrójnym wyłowieniu. Dobra, ile mamy? Ostatni rzut potrójny. I teraz musimy pojedynczo. Mamy natychmiastowe wyłowienie. No to szukamy jakiejś ładnej sztuki. osiem, siedem, sześć. Dobra, odpuszczamy, zobaczymy, co nam los przyniesie. I kolejna wygrana. <laughs> Cieszy to. Dobra, łowienie, co tutaj było? O, wygraj pojedynek na łowisku Svalbard dwa razy z rzędu. To mamy zaliczone. No, tych wariantów elitarnych nam brakuje. I dobra. Zobaczcie, chwilę pograliśmy, odblokowaliśmy raz, dwa, trzy paczuszki. Do czwartej nam brakuje drugie tyle. No, a zawody jak płacą? U, dosyć ładnie.
dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści siedem, czterdzieści dwa. No, to nas też szybko podbije, jeśli faktycznie to drugie miejsce utrzymamy. Zobaczmy, jak tu przeciwnik nasz, ile ma? U, trzydzieści siedem. A spójrzcie sami, tutaj mam dwie paczuszki za drugie miejsce. Dobra. Spróbujmy jeszcze coś tutaj ugrać. Może weźmy tą naszą rybkę. No, powiem wam, że kiepski jej poziom mam. Piąty, no to tak ciężko z nią coś ugrać, ale na razie dajemy radę. Okej, zobaczymy. Szukamy jakiejś ładnej sztuki do wyciągnięcia. Warianty na razie pomijam, bo warianty zaś później się też dosyć łatwo pojawią, jeśli chodzi o nietypowe. Gorzej jest z elitarnymi. Dobra, dwadzieścia dziewięć tysięcy, wyciągnijmy to. No, dziesięć gwiazdeczek. Dobra. Pierwsza. Ojejku, ale sztukę wyciągnął. Ciężko będzie chyba go pobić. No wiadomo, nie zawsze się wygrywa, ale będziemy walczyć do końca. Mamy jeszcze trzydzieści sekund. Jakieś natychmiastowe wyłowienie było. I próbujemy. Może nam akurat podejdzie. Ile mamy tych cztery natychmiastowe wyłowienia, ale to musi być blisko naszego rekordu. Gdzie? Ponad nasz rekord. A tu trzydzieści na czerwono. Aj. Trudno. Dobra, wyciągnijmy to. Teraz przegrywamy, no ale takie są zawody. I to tylko zabawa, pamiętajcie o tym. Okej, ile my tu mamy tych kulek bingo? piętnaście, jeszcze dyszkę byśmy musieli jakąś uzbierać. Odbierzmy wszystko. Odbiór. Jak my tu wyglądamy z naszymi umiejętnościami? dwieście osiemdziesiąt pięć. Dobra, widzicie? Tu jest max, max do wagi. Tutaj też jest max. O, sonar sobie zróbmy też na maksa. To jest nasza rybka. Dobra. Ulepszyliśmy ją też. O, mamy te piętnaście, jeszcze ten zanęt. No, nie mamy potrójnego wyłowienia, bo nie ma żyłek.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, szkoda, że nam te elitarne nie wchodzą. I tu się skończyło. Dobra, weźmy sobie, połówmy trochę zwykłych wariantów i zdobędźmy te dziesięć kół bingo. Odbierzemy. Jeszcze dziewięć. I przelosujemy sobie jeszcze raz naszą planszę. O, jest elitarny. Ile obstawiacie? Ile będzie w skrzyneczce? Hmm? No piszcie w komentarzach, jak nie wiecie. Ja obstawiam dwie. Kto tyle obstawia? Odbierzemy. I chwila prawdy. Haha, widzicie? Już trochę tu pograłem, to wiem coś nie coś. Dobra. Tu jest paczuszka do odbioru. Odbierzemy. No, łowimy dalej. To jest razem trzy naliczyłem. Jeszcze siedem potrzebujemy, nie? Do odblokowania planszy. Przelećmy troszkę tym sonarem. Oj, coś nam nie chce nic podchodzić tutaj. Jest jedna. Będzie czwarta. Dobrze liczę? dziewiętnaście kół. Dobrze liczę. Jeszcze nam brakują sześć. Wyławiamy pięć. Odliczajcie razem ze mną. I będziemy losować. Cztery. No i ach, natychmiastowe wyłowienie się skończyło. Musimy pociągnąć żyłeczką. O, jakieś zawieszenie było i by nam zerwało, ale mamy tą rybkę. I widzę, tu nam punktów przybyło. A to chyba za kulę. Albo za naszą rybkę. Pokaż tutaj. No tak, za gwiazdeczki nam dopływa. Cały czas. O. Musimy trochę jeszcze połowić. Ale za bingomania tu trzy kule i zdobędziemy dwadzieścia cztery tysiące punktów. No, to dajemy. Trzy kule. Akurat tyle, co nam brakuje do przelosowania planszy.
Jest. I jeszcze dwie. Dobra, wyciągnijmy to. Ok, i ostatnia. No i jak na razie jej nie widać. O, dalej. Dalej, bo my chcemy losować. Oj, czekajcie, bo może być jedenastogwiazdkowa, tam nam brakuje parę. Świetna zdobycz, ale co ta świetna zdobycz oznacza? Jest jedenastka. Widzieliście? Spójrzcie sobie sami na tą rybkę. Potrzebujemy wyłowić jeszcze dwie jedenastki i dostaniemy trzydzieści jeden tysięcy punktów. No. A tu w Bingo Money brakuje nam jedna, dostaniemy dwadzieścia cztery. No to ukończymy ten próg. No i proszę, jest na zawołanie. Okej. Widzieliście i odblokowaliśmy. Zobaczcie, nawet żetony dostaliśmy. Zanę-, ym, no, uciekło mi z głowy przynęty. Dobra. I polosujmy sobie. Mamy dwadzieścia pięć. No to robimy razy dwadzieścia pięć. Szybko losujemy. Kolejna tarcza wypełniona. I zobaczcie, jak szybko można zdobyć dosyć dużo wzmocnień. Po czterdzieści praktycznie tam każdego, tu po dziesięć, tu kolejne dziesięć i to dwadzieścia. To jest kolejne osiemdziesiąt łącznie. Tu mamy bingo, tak zwane premium. Odbierzemy. Ostatnio odblokowałem dwie tarcze bingo premium, a tej podstawowej nie pamiętam, osiem albo dziewięć. No ale powiem wam szczerze, że dzisiaj tego nie osiągnę. Z racji z tego, że nie mam rybki legendarnej. A jest tak daleko w progu, że ciężko byłoby ją zdobyć. Dlatego też nieraz warto sobie odpuścić.
Odbierzemy. Dobra, tu została minutka. To zobaczymy, ile będziemy mieli w tych skrzynkach. Dwóch, jeśli oczywiście utrzymamy to drugie miejsce. A my może w tą minutkę zagrajmy sobie jakiś pojedynek. Okej, co by tutaj... Bingo mania, to zobaczcie to, jak już mówiłem, ukończyliśmy. Dostaliśmy dwadzieścia cztery tysiące. Może brązosz garbaty. No. dwieście gwiazdek, dziewiątkę, dziesiątkę. Widzicie, to jest wszystko progi do wykonania, do nabicia punktów. Dorsz czarny. Podobnie, widzicie, trzydzieści, dwadzieścia osiem, to już mamy prawie sześćdziesiąt tysięcy, kolejny dwadzieścia trzy. To są progi do wykonania, które nie potrzeba jakoś wielce inwestować i osiągniemy kolejny próg. Widzicie, tu będziemy mieli przynętę, parę wzmocnień, trzy kule, bingo i trzy paczuszki niespodzianki, jakaś paczka, sto sztuk rzadkiej. No to warto się pobawić, gdyż może nam się trafić nasza obecna rybka na haczyku. Dobra, zawody się skończyły, odbierzemy, odbierzemy, zrobimy to pojedynczo. Ile obstawiacie? Kolejne dwie? Uuu, weszła piąteczka. Dobra, i kolejny będzie teraz dwa. Dobra, to tam powiem wam tak szczerze, że standardowo zawsze po dwa wchodzi. No i rekin, którego nie mam. Dobra, okej, zamykamy. Tu sobie powłączamy wzmocnienia. Dobra, moi mili, ja sobie jeszcze, ja się jeszcze pobawię, żeby tutaj osiągnąć ten próg. Chcę zdobyć te sto rzadkich przynęt. Też liczę, że coś nam tutaj podniesie naszą rybkę dzisiejszego dnia. No ale jak już mówiłem, do mitycznej nam, do legendarnej nam już bardzo daleko. Także ja sobie jeszcze pogram, a wam życzę miłego dnia, udanej zabawy. Trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, że gra to gra, gra się na luzie, bez spiny. Hej!